Witam, witam. Jedziemy na trening. Dzisiaj robimy interwały. Pogoda na razie taka sobie, ale mam nadzieję, że trening będzie zarąbisty. A teraz pokażę Wam mój zestaw naprawczy po treningu. Kurtka, jakby padało. I uwaga, uwaga. Pyk. Tutaj są już węglowodany po treningu i wymieszam je z BCAA. Tak to wygląda. Dotarłem, lecimy. Lecimy. Na razie 5-minutowa rozgrzewka, a później dajemy powera. 5-minutowa rozgrzewka już za mną. I teraz zaczną się podbiegi w dość intensywnym tempie. Jeden sprint już za mną. Tętno. Do zobaczenia później.
Połowa treningu za mną, a jestem już tak padnięty, że ledwo żyję. I to dopiero chyba ósmy sprint po 30-40 sekund na maksa. Biegnę dalej. Ostatni sprint. Biegnę do odcięcia. Lecimy. Na dziś koniec. Idę uzupełnić węglowodany i aminokwasy. Jestem już po treningu. Uzupełnię teraz BCAA z węglowodanami. O, ręka się trzęsie. Nie mam już w ogóle sił. Zaraz to wymieszam i wypiję. A tymczasem pozdrawiam i jest moc. Trzymajcie się. No i zdrówko.